Dobra, i coś, co jest najważniejsze dla wszystkich, czyli użycie backpacku do zmiany authority. Pierwsze co, to akurat będę to robił na lewy krak test dwa walidatorze, więc wklejamy tu. I konto D B R M Q Y i tak dalej, i tak dalej ma, jest auto, zautoryzowane do wypłaty tego. Uf. I co trzeba zrobić? Eee, w poprzednim filmie źle powiedziałem. Rok temu, owszem, trzeba było konwertować do backpacka JSONa na base pięćdziesiąt osiem. Teraz już nie trzeba, więc nie trzeba korzystać z żadnych konwerterów. Więc dodajemy sobie nowy wallet, private key. Może być widoczny, bo to i tak nie będzie z tego nikt korzystał. Bo zaraz to zmienimy. Import. Imported wallet. Sobie to od razu zmienię, żeby wiedzieć, żeby to później usunąć. Imported wallet. Lewy krak. Nie, lewy test dwa. Update. Lewy test dwa. O! Voila! Można to zmienić. I tak jak w innych przypadkach, wrzucimy sobie to na Ledgera. Ledger zero, cztery Q Z i tak dalej, i tak dalej. cztery Q Z. Update. OK. Sprawdzamy, czy mamy dostęp. Withdraw. Wszystko można. Tyle. Dzięki.